Taka minuta przerwy między występami artystów, po to, aby powiedzieć właśnie, że jestem w miejscu, gdzie mi w duszy gra. To jest moje miejsce. Kooperatywa Światła. Cudowni ludzie. Nowy świat. Nowa ziemia. Szczęście przeogromne. Być z ludźmi, którzy czują, myślą, przeżywają to, co ja. Nie czuję się wtedy taka samotna i że ja mam gorzej albo mam inaczej. Wszystko prowadzi do jedności. Piękne miejsce. Spokojnie. Festiwal Kooperatywa Światła bez żadnych innych propagowanych przez jakieś jednostki straganów czy jakichś innych filozoficznych tematów. Po prostu prostota. Prostota bycia.